Witajcie, moi drodzy, na moim kanale z życia na ranczu. Jesteśmy w dżungli pomidorowej. Jako że mamy czas, początek września, czas zbiorów. Nie pokazywałem wam tych pomidorów, ale tu naprawdę te pomidory beznadziejnie rosły. Same sadzonki znaczy się. Na wiosnę. Zimna wiosna była, sucha. Pomidory trzeba było podlewać, wzmacniać czymkolwiek. I jak był czas, to się robiło. Potem jak nadszedł czas innych prac, to się od czasu do czasu zaszło, weszło tutaj, powyrywało te chwasty. No a potem wiadomo, nie było czasu, zostawiło się pomidory same sobie. I słuchajcie, no nie jest źle. Nie jest źle, widać, że są porażone od pleśni i czegoś tam jeszcze. Ale to jest tylko wina tego, że dużo padało przez ten czas. Cały tydzień poprzedni padało. Mamy dzisiaj 3 września. Woda, wilgoć. Grzyb lubi takie warunki. No i mamy to, co mamy. Ale słuchajcie, zobaczcie, że pomidory całkiem fajnie obrodziły. Nie można narzekać. Jest to odmiana koktajlowa tutaj. Trzeba będzie i tak porządek ze wszystkimi robić, wyrywać je, łącznie z krzakami. Co tu więcej powiedzieć wam? No, zauważyliście może, ani jednego kijka nie ma. Dzięki tym chaszczom te pomidory jakoś sobie dały radę. Spięły się po tych trawach, nie trawach i jakoś trzymają pion. To jest taka moja już <laughs> z doświadczenia, wiem, że coś będzie zawsze z tego. Co najwyżej możecie zauważyć, matą wyłożyłem w tym roku, żeby po prostu nie pielić tak często, nie chodzić, bo w sezonie nie ma czasu na takie rzeczy.
Wszystkie odmiany. Tutaj jest taka koktajlowa i taka jakby z większymi owocami o odmianie Kmicic. Ale to wszystko będzie trzeba zielone zrywać, zbierać, bo już się pleść wdaje, nie będzie co zbierać. I dzisiaj chciałem poruszyć jeszcze jeden temat. Mianowicie coś mi się, słuchajcie, do odchowalnika wdarło i moje kochane przepiórki strasznie poturbowało. Jedną zabiło, a jedną chyba nawet wyniosło. Nie wiem, gdzie to jest, skąd to jest, co to jest. Podejrzewam, że szczur albo łasica, ale nie wiem, jak to weszło. Pojęcia nie mam. Zobaczcie tą ostatnią w rogu tam, tą białą. Oczy wydrapane ma. Tej martwej wam nie będę pokazywał, bo sceny drastyczne będą. I kto wie, czy YouTube przepuści taki film. To by było na tyle, słuchajcie, w tym odcinku dzisiaj takim szybkim. Zacząłem już nagrywać z GoPro, ale są tam pewne problemy techniczne, więc nie wiem jeszcze, jak to ugryźć. Trochę to potrwa. No ale uczę się i będą filmy coraz lepsze. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.